Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Wołomina koło Warszawy, gdzie mam akurat spotkanie autorskie. I przejeżdżałem i oczywiście z piskiem opon, jak zwykle, zatrzymałem się, bo zobaczyłem gigantyczny klon srebrzysty. Klon jak klon, popatrzcie. Yy, natomiast łatwo go rozpoznać, bo od spodu ma takie wyraźnie jasne liście. Liście są lekko wydłużone i bardzo powcinane te klapy. Popatrzcie, jaki jest olbrzymi. Wypełnił całą tą dziurę, którą, na którą przeznaczono <laughs> jego korzenie i nasadę. I chciałby więcej pewnie. Yy, przyłożę rękę, przyłożę, popatrzcie, tego tak nie widać, jakieś siedemdziesiąt centymetrów ma średnicy. Yy, szybko rosnące drzewo, dosyć często spotykane w Warszawie i w aglomeracji warszawskiej, bo było to drzewo polecane po wojnie, kiedy Polska była odlesiona, była zniszczona przez okupanta, przez walki. To klony, klon ten srebrzysty rośnie szybciej od naszych klonów, jest gatunkiem nadrzecznym, rośnie trochę tak jak wierzba, szczególnie kiedy ma żyzną glebę i wilgotną. No i po prostu ym, wyrosły takie wielkie klony srebrzyste. One niestety teraz czasem znikają z naszej zieleni, a szkoda, więc zwracajcie uwagę, żeby tych drzew nie niszczyć, bo nie jest to gatunek inwazyjny. Mamy inwazyjny klon jesionolistny, który wygląda zupełnie inaczej, natomiast ten klon srebrzysty w ogóle rzadko się obsiewa w Polsce. Zdarzają się siewki oczywiście. Ciekawe jest to, że on kwitnie i owocuje wiosną, czyli już od razu po kwitnieniu przed nastaniem lata się rozsiewa. Jest to przystosowanie do powodzi letnich, no bo jak przychodzi powódź letnia, to już nasiona są gotowe do kiełkowania i, i po prostu kiełkują. Uwielbiam to drzewo. Ono się silnie nie przebarwia, raczej na żółto, na tak na cytrynowo-żółto, ale ma w sobie coś bardzo eleganckiego. Ostatnio też widziałem gigantyczne klony srebrzyste e, w okolicach placu Hallera w Warszawie i też po prostu martwiłem się, że może ktoś przyjdzie i je wytnie. Także apel do y, ludzi z zieleni miejskiej, jeśli widzicie takie klony srebrzyste duże, to naprawdę je oszczędzajcie, bo one sobie podrosły, mają szansę jeszcze pożyć pewnie ze sto lat, a e, po prostu czasem już się wydają za duże. To są duże drzewa. E, tak jak mówiłem, rzadko je widuję kiełkujące, ale zdarzyło mi się znaleźć siewki klonu srebrzystego.
E, gdzieś tam byłem na Podlasiu za czymś wiele, wiele lat temu i przejeżdżałem przez miejscowość Jeruzalem, gdzieś tam koło Siedlec i, e, że tak powiem, musiałem się za potrzebą zatrzymać i to bardzo pilnie i z piskiem opon stanąłem, wszedłem w taki zagajnik sosnowy, patrzę, a tam pełno metrowych osobników klonu srebrzystego obsiało się w tym zagajniku. No i wyrwałem kilka, mam je do tej pory, już piękne, piękne drzewa. Robiliśmy też badania zawartości cukru w soku różnych gatunków klonów. I okazuje się, że ta zawartość jest podobna. Jak porównamy różne gatunki klonu rosnące na tej samej glebie, o tej samej porze, to one mają dosyć podobną zawartość cukru i ten klon srebrzysty też się nadaje do robienia syropu klonowego. Jeszcze popodzi- Jeszcze sobie popodziwiajmy ten piękny kształt klonowych listków. Klony w wielu kulturach mają pozytywne konotacje, to jest takie pozytywne drzewo.